Czy wiesz, że w Aquanecie posługujemy się branżowymi skrótami? Możecie je spotkać w materiałach dotyczących spółki. Oto one. SUW to stacja uzdatniania wody. Aquanet zarządza trzema stacjami: SUW Mosina, SUW Wiśniowa i SUW Gruszczyn. Z kolei skrót UW oznacza ujęcie wody. Wodę dla mieszkańców Poznania i okolicznych gmin Aquanet pobiera z trzech ujęć: Dębina, Mosina Krajkowo i Gruszczyn Promienko. PSW oznacza Poznański System Wodociągowy. To rozbudowana infrastruktura sieciowa, którą dostarczamy mieszkańcom czystą, zimną wodę. W jej skład wchodzą także ujęcia wody, stacje uzdatniania wody, pompownie i zbiorniki. Inne zadania ma PSK, czyli Poznański System Kanalizacyjny. Pod tym pojęciem rozumiemy całą infrastrukturę, którą spływają ścieki oraz wody opadowe i roztopowe. Z kolei OŚ to oczyszczalnia ścieków. Mamy dwie oczyszczalnie, jedną na prawym, a drugą na lewym brzegu Warty. Pierwsza to centralna oczyszczalnia ścieków w Koziegłowach, czyli COŚ, natomiast druga to lewobrzeżna oczyszczalnia ścieków, czyli LOŚ. Właśnie poznaliście najpopularniejsze skróty używane w naszej spółce, a to już naprawdę coś.